Witam serdecznie wszystkich w kolejnym materiale. Dzisiaj jak zwykle spojrzymy sobie na kolejne urządzenie, a będzie to tym razem coś takiego, czyli latarka taktyczna. Omawiane dzisiaj urządzenie to latarka taktyczna, która została wyprodukowana przez firmę Libox. Szczerze mówiąc, nie znam tej marki, nigdy o niej nie słyszałem. Mniejsza z tym, w każdym bądź razie jest to model L B zero sto dziesięć. Latarka ta została zakupiona na portalu Allegro za czterdzieści osiem złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, nie licząc kosztów przesyłki, na dzień dziesiątego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. Jak na razie pudełeczko ładnie się tutaj prezentuje. Mamy tutaj e, napis, że wytrzymała obudowa z aluminium lotniczego, odporna na zachlapania oraz deszcz, tak, bo latarka ta jest wyposażona w uszczelki, także jest wodoodporna. Co tutaj piszą z tyłu? Wysokiej jakości dioda L E D T sześć, O Max w strumieniu świetlnym tysiąc lumenów. Obudowa latarki wykonana ze stopu aluminium odpornego na uderzenia i zarysowania. Odporna na działanie deszczu. Funkcja zoom pozwala na dostosowanie szerokości wiązki światła. Wygodny przycisk z tyłu obudowy pozwala na włączenie i wyłączenie latarki oraz wybór jednego z pięciu trybów świecenia. Specyfikacja: żywotność diody L E D to jest sto tysięcy godzin, strumień świetlny tysiąc lumenów, wykonana ze stopu aluminium, zasięg do osiemset metrów, zoom jeden raz dwieście pięćdziesiąt, pięćset, tysiąc, dwa tysiące. Tryby świecenia: pełna moc, średnia moc, tryb oszczędny, pulsacyjny, S O S. Czas działania od sześciu do ośmiu godzin. Waga sto trzydzieści cztery gramy. No dobrze, no dobrze. Otwórzmy to pudełko. Co tutaj w zestawie jeszcze? Tak, latarka, adapter, plastikowa osłona akumulatora, akumulator, ładowarka akumulatora. Dobrze. Latarka prezentuje się tak. Bardzo fajnie, jest mała, poręczna. Tutaj mamy fajne ząbkowane zakończenie. W razie czego jesteśmy w stanie wybić jakąś szybę.
Tutaj jest ta rzekomo najmocniejsza na rynku dioda. No i tutaj mamy gumowany przycisk, tak? Faktycznie całość została z takiego stopu aluminium wytworzona, co dobrze rokuje. Tutaj mamy a, funkcję zoom, tak? Jak widać, możemy przesuwać tutaj ten korpus. Całość jest zasilana poprzez ogniwo typu osiemnaście tysięcy sześćset pięćdziesiąt. I tak jak pisało, otrzymujemy tutaj również ładowarkę specjalną, żeby naładować to ogniwo, ale ja polecam oczywiście tego typu ładowarkę. Jest to X-Star V C dwa, e, omawiana przeze mnie w odcinku numer siedem. Kto chce, to może zobaczyć tamtą ładowarkę dokładnie tutaj. Dobra, otwórzmy sobie tutaj tą latareczkę. I co mamy w środku? A w środku znajduje się adapter. Tak, jeśli nie chcemy zasilać, zasilać naszej e, latarki poprzez tego typu ogniwo, to możemy tutaj wsadzić trzy baterie A A A i również będzie działać. Dobra, w, za chwilkę włożymy sobie tutaj tą baterię, zgasimy światło i zobaczymy, jak tutaj będzie to coś świecić. No dobrze, jest całkiem ciemno. To jest ta funkcja tego stroboskopu. Latarka daje bardzo fajne światło. Telefon, aparat nie ukazuje tego, co jest w rzeczywistości.
Prawdziwa zabawa zacznie się dopiero jak wyjdziemy na zewnątrz. Zobaczymy, jak tam sobie poradzi. Jak najbardziej tą latarką możemy kogoś oślepić. Może się przydać nawet do samoobrony. Jak na razie jestem z niej zadowolony, podoba mi się. A to wszystko za czterdzieści osiem złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. No dobra, idziemy na zewnątrz. No dobrze, tak więc idziemy na zewnątrz. Swoją drogą na tym kanale już omawiałem jedną z latarek i była to latarka od firmy bailong. Był to pierwszy odcinek na tym kanale. Jeśli ktoś jest zainteresowany obejrzeniem tamtej latarki, to serdecznie zapraszam. Link powinien tutaj teraz właśnie się pokazać. Tak jak mówię, aparat nie oddaje tego, co w rzeczywistości.
Jak dla mnie w zupełności latarka wystarcza. Reasumując, latarka spełnia jak najbardziej moje oczekiwania. Za czterdzieści osiem złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy uważam, że otrzymujemy bardzo dobrej jakości produkt i ja jak najbardziej tą latarkę ze swojej strony polecam. I to by było już na tyle z mojej strony, moi drodzy. Ja dziękuję Wam za uwagę i trzymajcie się. Do usłyszenia. Hej.